Proszę pana, pewna kwoka traktowała świat z wysoka i mówiła z przekonaniem, grunt to dobre wychowanie. Zaprosiła raz więc gości, by nauczyć ich grzeczności. Pierwszy osioł wszedł, a przy tym rogu garnek stukł kopytem. Kwoka wielki krzyk podniosła. Widział kto takiego osła. Przyszła krowa tuż za progiem, zbiła szybę lewym rogiem. Kwoka gniewna i surowa zawołała, a to krowa! Przyszła świnia prosto z błota, kwoka złości się i miota. Co też pani tu wyczynia? Tak nabłocić? A to świnia! Przyszedł baran, chciał na grzędzie siąść cichutko w drugim rzędzie. Grzęda pękła, kwoka wściekła, coś o łbie baranim rzekła i dodała próżne słowa, takich nikt już nie wychowa. Trudno, wszyscy się wynoście! No i poszli sobie goście. Czy ta kwoka, proszę pana, była dobrze wychowana?